Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym i ostatnim materiale na kanale Pracowni Literackiej przed maturą dwa tysiące dwudziestego piątego. Na życzenia prosto z serca. Będzie jeszcze czas na końcu filmu, a teraz nie przedłużam, zapraszam Was na ostatnie przedmaturalne rady. I żeby Was zachęcić, daję znać, że tego typu zalecenia pomagały maturzystom z całej Polski przez ostatnie lata, więc naprawdę warto się z nimi zapoznać, bo wynikają one nie z mojego widzimisię, ale po prostu z doświadczenia tłumów. Kochani, podzieliłam te rady na zalecenia związane z czasem przed egzaminem, w trakcie egzaminu i nawet po egzaminie, więc zaczynajmy. Od strony merytorycznej, kiedy jeszcze mamy kilka godzin, na pewno powtórzyłabym sobie pisownię obcych nazwisk, bo być może lubicie dżumę, chcecie skorzystać ze zbrodni i kary, albo nawet w przedwiośniu gdzieś tam Wam księżna Szczerbatow Mamajew wchodzi po głowie, a potem, kiedy usiądziemy nad arkuszem, może zdarzyć się tak, że jednak tego biednego doktora Rie chcielibyśmy napisać poprawnie, jeżeli nie będziemy tego pewni, to gdzieś tam pot na plecach, a tego byśmy nie chcieli, więc powtórzcie sobie tę pisownię. Też jeszcze warto zajrzeć do arkuszy próbnych, bo dzięki temu powtórzymy sobie listę lektur, które będą obowiązywać na Waszej maturze. Jest ta różnica między tymi lekturami, które będziecie mieć w arkuszu, a tymi, o które możecie być pytani. Na czym polega? No rzecz jasna na tym, że część lektur wypadła, więc w podstawie programowej lista obowiązujących tekstów jest krótsza, ale żeby nie skrzywdzić tych z Was, którzy na przykład z Konradem Wallenrodem się już zapoznali i chcą z tej lektury skorzystać, to nadal możecie, więc w tych maturach próbnych macie tę listę lektur, widzicie, do których lektur możecie się odnieść. To warto sobie zdać z tego sprawę, czy też powtórzyć przyporządkowanie epok i lektur do epok. O to mi chodzi, ponieważ po pierwsze może się tego typu zadanie najzwyczajniej w świecie pojawić w teście historyczno-literackim, a po drugie to zawsze porządkuje nasze myślenie, sprawia, że możemy łatwiej połączyć dany tekst z hasłami epoki, z którą jest ta książka związana. Pamiętajcie też o takich technikaliach, czyli po pierwsze na egzamin wyjeżdżamy, wychodzimy zdecydowanie wcześniej niż normalnie szlibyśmy na lekcję. Już dzień wcześniej, po pierwsze przygotujcie sobie kilka budzików, poproście domowników o to, żeby też wzięli na siebie ten obowiązek obudzenia Was. Na dodatek przygotujcie sobie też wieczór wcześniej ubranie, tak aby następnego dnia może w jakichś lekkich emocjach nie szukać skarpetek do pary, bo tak się też zdarza i słuchajcie, to są historie, które jeszcze pamiętam z korepetycji, kiedy widywałam się z uczniami po egzaminie i rozmawiałam, jak to w ogóle wyglądało, jak dojazd, jak przejazd, albo też jak w ogóle ten poranek minął i się okazywało, że jeżeli ktoś wcześniej ubrań nie przygotował, to czasami tego szukał, więc weźcie to pod uwagę. Też jeżeli sobie przygotowujecie jakąś fajną stylówkę, to jednak upewnijcie się, że jest ona przede wszystkim wygodna i nie będzie takiej sytuacji, że wyglądacie świetnie, ale w trakcie egzaminu dekoncentruje Was jak, jakaś niewygodna część ubrania, więc to koniecznie trzeba wziąć pod uwagę. Nie bierzcie też, nie przyjmujcie żadnych leków, suplementów, które mają Was uspokajać albo wspomagać koncentrację, jeżeli wcześniej z nimi nie mieliście do czynienia i rzecz jasna mówię tu tylko o takich substancjach, które są dozwolone, rzecz jasna. Po prostu może zdarzyć się tak, że mieszanka stresu i właśnie tej substancji, której nie testowaliście wcześniej, niekoniecznie Wam się sprawdzi, więc na to też Was uczulam. No i wszelkie remonty na drogach, czy są, czy autobusy, tramwaje jeżdżą, czy ma Was kto zawieźć, et cetera. To wszystko trzeba przed egzaminem zdecydowanie zorganizować, zabrać odpowiednią liczbę długopisów, zabrać dokument tożsamości, wodę i wiarę w siebie, bo to mam wrażenie kluczowe. Ja bym się też nie uczyła do oporu, to znaczy dała sobie czas na regenerację, dała sobie czas na sen i miała świadomość, że najpewniej mózg będzie próbował mnie nieco oszukiwać, co mam na myśli. Jakieś niestworzone scenariusze, co jeśli, co się wydarzy, jak to może być fatalnie. Słuchajcie, naprawdę e, większość tych nieszczęść się wzajemnie wyklucza, więc staramy się uspokoić, akceptujemy to, że jest to czas takiego naszego wyższego pobudzenia, odpoczywamy i na egzamin idziemy przynajmniej tak bazowo wypoczęci. No a teraz czas egzaminu. Pojawia się pytanie, czy najpierw wypracowanie, czy testy. Tutaj każdy musi zdecydować za siebie. Wypracowanie dla tych, którzy po prostu nie są w stanie skupić się na testach, jeżeli wiedzą, że ta ważna część egzaminu, wypracowanie na nich czeka, a testy dla tych, którzy muszą się rozgrzać, zanim pójdą właśnie do pisania pracy, więc to już do Was decyzja należy. Co z testami? Przede wszystkim zaczynamy od czytania poleceń, dopiero potem czytamy teksty, zwracamy uwagę na przypisy, podpisujemy sobie wyjaśnienia pod czy nad wyrazy, które są właśnie tam objaśniane. Ponadto, kiedy czytamy, numerujemy sobie akapity, tłumaczymy jakieś metafory czy ironię, która może odwracać rzeczywisty sens danego fragmentu. No i przede wszystkim nie cytujemy, jeżeli nas się o to nie prosi. Na początku części testowej w um, arkuszu będzie to wyraźnie zaznaczone. Ja Was chcę jeszcze uczulić. Jeżeli y, ktoś oczekuje od Was cytatu, to go podajecie, to znaczy jeżeli to jest zapisane w poleceniu, ale jeżeli nie, to piszecie własnymi słowami wyłącznie na bazie tych fragmentów, tekstów, które są wskazane w poleceniach. I zwracajcie też uwagę na to, żeby realizować wszystkie etapy polecenia. Jeżeli mówi się o tym, żeby odnieść się do jednego tekstu, drugiego tekstu na przykład, bo będą dwa teksty kultury przytoczone, to zróbcie to. Jeżeli prosi się Was o odniesienie do przytoczonego fragmentu i całego utworu, z którego pochodzi dany fragment, to również to zróbcie. Zwracajcie ogromną uwagę na to, czego dokładnie się od Was w zadaniach oczekuje. I jeżeli zdarzy się tak, że jakieś zadanie Was wyjątkowo zaskoczy, poczujecie, że jest fatalnie, bo to dopiero pierwsze dwa zadania, a Wy już nie wiecie, co napisać, spokojnie, wdech i wydech, pójdźcie dalej, wróćcie do tych zadań na końcu. Jestem pewna, że dacie radę i nawet jeżeli jakieś jedno, dwa zadania Wam nie podpasują, to wciąż możecie ten egzamin napisać fantastycznie, więc y, warto również zarządzać swoim umysłem w trakcie pisania Waszej matury. No i też, słuchajcie, nie zostawiajcie pustych miejsc, yy, zwłaszcza w takich zadaniach prawda, fałsz, yy, dopasowaniu, ale nie tylko. Yy, zwróćcie uwagę na to, żeby na końcu poświęcić kilka minut na uzupełnienie nawet tych pustych miejsc, co do których no nie wiecie, co tam powinno tak naprawdę się znaleźć, a nuż okaże się, że trafiliście. A teraz jeszcze kilka uwag a propos notatki syntetyzującej. Słuchajcie, przede wszystkim policzcie słowa i zadbajcie o to, pisząc w brudnopisie, a potem dopiero przepisując, żeby było minimum sześćdziesiąt, maksymalnie dziewięćdziesiąt, bo jeżeli ten limit zaburzymy, to od razu tracimy punkt, no a tego byśmy nie chcieli, więc warto o to zadbać. Ponadto nie piszcie tej notatki w punktach, w odmyślników, nie potrzeba tam też żadnych akapitów, wystarczy tekst ciągły na temat i dwa stanowiska autora pierwszego tekstu, autora drugiego tekstu, zestawienie ich, czyli podobieństwa i różnice. Zdziwilibyście się, jak często w tych notatkach, które ja sprawdzam, mamy tylko jedno stanowisko i potem już się przechodzi do podobieństw i różnic. Ważne jest stanowisko jednego i drugiego autora, zestawienie tych stanowisk, tekst odpowiedniej długości, ciągły. I o ile w przypadku innych zadań rotujecie sobie czasami ich kolejność, o tyle w przypadku notatki zachęcam Was jednak do zostawienia jej na końcu, czyli kiedy już wypełnicie zadania związane z danymi tekstami, to będziecie bardziej oswojeni z ich treścią i dzięki temu Wasza notatka zostanie napisana dużo bardziej poprawnie, więc w tę stronę idźcie. No i wypracowanie. Tu oczywiście królem boiska jest brudnopis. Tam zapiszcie swój schemat, czyli W, wstęp, T, teza, A jeden, A dwa plus K, czyli argument pierwszy, argument drugi plus kontekst, do tego przykłady i podsumowanie. Zachowajcie tutaj umiar i rozsądek, to znaczy czasami może Wam się wydawać po przeczytaniu tematów, że od razu, od razu w Waszej głowie pojawi się teza, pomysł na wstęp świetny, argument pierwszy, kontekst i Wy w tym amoku idziecie pisać już w czystopisie.
Zostańcie w brudnopisie, wypełnijcie sobie ten schemat, bo dzięki temu unikniecie takiej sytuacji, że na przykład do połowy praca Wam idzie świetnie, a potem nie potraficie wskazać tych kolejnych argumentów i rośnie stres. Mało tego, stwierdzacie, że Wasza teza tak naprawdę powinna inaczej brzmieć i byłoby wtedy lepiej, bo przecież tezę dopasowujemy nie do własnych e, jakichś założeń, tylko do takiego biegu tekstu, który potrafimy później uargumentować, bo wypracowanie ma mieć charakter argumentacyjny. Więc przemyślcie to wcześniej, nie można na tym przegrać, na tym można tylko zyskać. Potem ten tekst powoli, spokojnie zapiszcie. Na siłę nie aplikujcie tekstów, na które nawet mieliście ogromną nadzieję, ale okazuje się, że temat jednak będzie Was odsyłał w stronę innych przykładów, z którymi też sobie poradzicie, ale powiedzmy nastawiliście się na to, że ta książka na pewno będzie przez Was użyta. Tutaj zachęcam do znowu takiego chłodnego osądu sytuacji. Polecam też przeczytanie wypracowania po to, żeby policzyć słowa, żeby koniecznie osiągnąć ten minimalny limit, bo dzięki temu Wasza praca będzie sprawdzona we wszystkich kategoriach, oraz y, zrobić sobie takie jedno czytanie techniczne, poprawnościowe. Po pierwsze, wstawiamy kropki, jeżeli gdzieś y, szybko pisaliśmy i tę kropkę pominęliśmy. Y, wstawiamy przecinki, y, bo przecież wiemy, że przed który należy taki przecinek wstawić, a może coś umknęło. Wszelkie znaki ni, e, otwieranie cudzysłowu po to, żeby zapisać tytuł książki, czy zadbanie o to, sprawdzenie, czy jest poprawne nazwisko i imię autora, to również się Wam przyda, bo nie musicie tutaj już tak bardzo zastanawiać się nad argumentacją, ale po prostu nad tym, czy w związku z tym lekkim napięciem i sytuacją egzaminacyjną nie pojawiły się jakieś przeoczenia, które możecie łatwo z tekstu wyjąć i zadbać o to, że dostaniecie więcej punktów. No i na końcu, słuchajcie, taka rada związana z inteligencją i racjonalną oceną sytuacji. Ja wierzę, że Wy jesteście w stanie napisać świetne prace, prace zadowalające, bo przecież nie musimy odkrywać intelektualnej Ameryki, w, kiedy wypełniamy arkusz i kiedy piszemy wypracowanie. To ma być praca na temat, to ma być praca rzetelnie uargumentowana i wierzę, że takiego właśnie, taki rytm, taką inteligencję i takie wiadomości macie w swojej głowie i je zapiszecie. A po egzaminie, kochani, zastanówcie się, czy chcecie swoje odpowiedzi konfrontować z odpowiedziami, które pojawią się w internecie, które wasi koledzy i koleżanki z klasy zamieścili w arkuszach. To może niektórym pomóc. Oczywiście wtedy zapraszam, bo pracownia też będzie coś takiego organizować. Niech nam starczy sił i zdrowia, ale być może wolelibyście zachować tutaj umiar I jednak podejść do tego inaczej, bo wiecie, że źle na Was wpłynie informacja mówiąca o tym, że na przykład popełniliście um, kilka znaczących błędów, zwłaszcza że tak naprawdę istotny jest tutaj klucz odpowiedzi, który C K E zamieści dopiero po około dwóch tygodniach, a i nawet w tym kluczu w zadaniach będą przykładowe odpowiedzi bardzo często, bo nie każde zadanie na maturze z polskiego ma takie łatwe rozróżnienie, dobrze, niedobrze, czyli poprawna odpowiedź A, a odpowiedź B niepoprawna. Czasami wszystko zależy od uzasadnienia, od spojrzenia na dany temat. A wiecie, w tych rozmowach korytarzowych bardzo nam zależy na tym, żeby się uspokoić, więc ja mam tak, ktoś ma nie i będziemy tutaj udowadniać sobie, które myślenie było skuteczniejsze. Jeżeli jesteście wrażliwsi, to zaraz możecie sobie pomyśleć, no tak, oczywiście, co ja też dobrego zrobiłem, zrobiłam, masakra, a przecież przed Wami matematyka, angielski, więc warto odpocząć i skupić się na tych kolejnych egzaminach, bo to, co będzie z Waszą pracą maturalną z polskiego, odchodzi już powoli w niepamięć i trzeba walczyć o rozszerzenia i kolejne egzaminy pisemne i ustne. Kochani, a teraz życzenia od cioci Rity z Pracowni Literackiej. Przede wszystkim chciałabym Wam bardzo podziękować za to, że postanowiliście swoje przedmaturalne losy połączyć z pracownią. Jestem zaszczycona, że mogłam być przy Was, głaskać Was metaforycznie po głowach i chcę pogłaskać raz jeszcze, a właściwie utulić. Słuchajcie, dacie radę, jesteście tu ze mną, czyli robicie coś przed tym egzaminem, żeby on wypadł dobrze. Wierzę w Was, wierzę w Waszą inteligencję, zdrowy rozsądek. Życzę Wam opanowania takich pytań, które będą dla Was przyjemne i po prostu najzwyklejszego w świecie powodzenia, dobrych wspomnień z matury z języka polskiego. Ściskam Was najmocniej, jak tylko potrafię, w imieniu całego zespołu Pracowni Literackiej, a myślę, że i kursy do matury się tutaj y, też przyłączają. Także ściskamy Was, wierzymy w Was, będzie naprawdę dobrze.